Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Minecrafta. Dokładnie budujemy burdel. Troszkę sobie poprawiłem od poprzedniego odcinka, zrobiłem sobie tu zagrodę z kuniami. Nie wiem po co przy burdelu, ale zawsze to coś. Proszę, ile mi się tu klientów już naspraszało. Nawet jeszcze dziewczynek nie mam. A już tyle ludzi, tyle gostków tu chodzi. No spoko. Będziemy musieli pośpieszyć się z budowlą. W ogóle ty se tak tu na balkonie siedzisz? A tu ktoś jest? Nie ma tu nikogo. Tu se jeszcze nikt nie zajął. O, jak proszę, jak idą, pchają się jak do siebie. Nie dają skończyć. Pierony jasne, wyjdźmy. Ale ich tu jest. Yy, poprawiłem sobie tutaj ogródeczek. Dokładnie zrobiłem sobie o ten płot. Te kunie, kunie tu zaklinowałem, żeby se siedziały, jakieś tam kuraki. To dla efektu. Dla efektu, żeby było. Teraz pójdziemy w tą stronę, bo chciałem wam pokazać, co jeszcze dorobiłem. Wiem, że bez was... I stąd! Wiem, że bez was, ale to chciałem zrobić sobie tak na spokojnie. O, tutaj sobie zrobiłem, że mogłem zrobić sobie to okno do tego pomieszczenia, które nie miało okien, bo to była ziemia. Przekopałem to, to drzewo fajnie stoi, może nie spadnie. I zrobiłem takie ładne bariereczki, tu schody do góry. I tutaj w sumie, tutaj są schody donikąd jeszcze. A tutaj będzie na przykład chyba stoliczek postawię jakiś. O ile można, chyba można jakiś stolik. Widziałem, że tam, o już tu, już tu przyszedł, patrzcie. Szuka sobie jakiejś dziewczynki. Po krzakach, pieron. Lekarz. Na pewno lekarz. No i tutaj sobie zrobię, tu będzie się siedziało, czy będzie lało, czy srało. To będziemy sobie tu mogli siedzieć. Tutaj w sumie nie ma nic, to można przejść tędy na drugą stronę. Kury nawet tam latają, ale to zaraz tam przejdę się. Idę na skróty. Teraz pójdziemy tutaj na dół, elegancko schodki, tu płotek wisi w powietrzu. Tu schodzimy. Jesteśmy nad wodą. Ten się topi, bardzo dobrze, jednego mniej. E, tutaj nie wiem, co tu jeszcze zrobię, tak na razie sobie coś zacząłem tu robić. I coś tu może będzie, czyli taki jakby basenik. Będzie można pływać z dziewczynkami, oczywiście. A, no i w sumie, w sumie to tyle zrobiłem. No i tutaj puściłem płotek do góry. No i o, ten tu łazi. No i oświetliłem se tu wszędzie, jak robiłem. Co ty jajko zniosłeś? Prześwir. To ona była.
No, tutaj sobie oświetliłem, żeby sobie chodzić i widzieć, ale tu będą te lampki, będą sobie stały inaczej, bo to tak tylko dla siebie zrobiłem, żebym się tu nie, nie zgubił. Okej. A teraz wejdźmy tutaj. Mam tu łóżko. Chciałbym dzisiaj łóżka rozłożyć. Tak pi razy drzwi. No nie, no nawet kura przyszła w gościnie. Tu się ktoś zamknął? Nie, ale ja wiem, że te drzwi zostawiłem otwarte. Aha, bo ja tu podłogi przecież jeszcze nie zrobiłem. Yy, tak. No to może zróbmy to w ten sposób, że na przykład, no to mi nie jest potrzebne, że na przykład, o Jezu, nie mogę sobie trafić. Tutaj zrobimy niebieską podłogę. O, drzwi rozwaliłem, a to nic. Zrobimy sobie niebieską podłogę w tym miejscu. Kurde, zrobiłem dziurę. To nic. Niebieską podłogę, tak. Będzie się nam wydawało, że pływamy, nieważne w czym. Ale że pływamy. Gdzie są drzwi? Drzwi za ziemię, bo tu chyba ziemi nie będziemy używać. To nie, to nie są drzwi, kurde. Gdzie są drzwi? Czerwony. Gdzie dałem drzwi? Tu są drzwi. Ciemne dębowe drzwi. Okej. I już mamy drzwi, teraz wchodzimy. Piękną mamy podłogę. Poza tym nic, tylko tu nie ma tego okna, to będzie taka ciemnica. Okej, to samo muszę zrobić tutaj. Myślę, że tu też użyjemy tą niebieską podłogę. Pyk. I... A. Kurde, co ja robię? Dobra. Pozamykajmy, żeby się nie pchali tak strasznie. I to samo zróbmy. Podszedł mi, dostał w copę. Nawet mi podłogi nie dadzą zrobić. A może tutaj zrobię tą pomarańczową. Taki ciąg dalszy tej pomarańczowej podłogi. Ale patrzcie się, pedały, nie? Na łóżka się pchają. Co ja się położyłem przez przypadek? <laughs> Przez przypadek poszedłem spać.
Ej, idźcie mi stąd. Bibliotekarz. No i wszyscy tu weszli. Wiem, jak wstawię drzwi, to wyjdą. Kura już jest mądrzejsza od nich. E, no, no, no i tu zniosła jajka. Okej, a może znajdźmy inny kolor. Gdzie to były te, te podłogi? Tu były, znaczy podłogi, no. Jasno-zielona wełna. Ale coś innego. Nieważne, ważne, że będzie kolor. Ale to taki uspokajający będzie kolorek. To dzisiaj mi się wydaje, że tylko podłogi zrobimy i może... Aj. Może łóżka wstawimy. Któryś tu jęczy jak... Jezus! No i przez ciebie... Kura jeszcze po... On będzie... Jezu, on będzie gwałcił kurę. Ja go nie znam. Będzie się z kurą masakrował. Osadniki ze Tutaj zarosło. To może tylko zamknę tu drzwi. Nie wchodź mi tu. Aha. I myślę, że tu też zrobię takie... Takie zielone. O. Elegancio. Teraz ustawimy łóżko. Czemu nie wstawiłeś mi łóżka? Nie mogę tu? Aha, tu dobra. Podwójne musi być, nie? Koniecznie. Tu nic nie trzeba więcej, tylko łóżka wystarczy. Zasłony by się sprzydały. O, widzę, że tu klientów coraz więcej, to ja myślę, że łóżko wam się sprzyda. Masz, chamie. Elegancko i od razu idę. No tu będzie musiało być takie pojedyncze łóżko. Dobra. Aha, a oni stąd mi wyszli? Czy dalej się tu gwałcą? A tu zrobię zielone pod łóżkiem, bo mi się nie chce zmieniać. I tu łóżka. Elegancko. Wiecie, ja tu jeszcze coś będę robił, nie? Nie, że to będzie takie... Takie tylko. Elegancko.
O, tu zrobimy na czerwono. Idź pan stąd. Patrzysz na mnie, byś coś ode mnie chciał. Nic nie będziesz miał ode mnie. Zboczeńcy same. Zapomniałem, że nie mogę na nim. I tu zrobimy tak, jak jest tam. Bo to ładnie wygląda. No i niestety będziemy musieli na tego debila czekać, aż stąd wyjdzie. To ja wstawię tu drzwi nowe. Tu na razie nie ruszam. Czyli tu prawie mamy wszystko. Tu ładny kolorek, tu ładny. Jeszcze tutaj. Od razu zacznę od tego miejsca. Ale... Ale poszukajmy jakiegoś innego. Może biały? Nie, to śnieg. Kwarcowa płyta. Lód. Co to jakieś dziwne rzeczy? Ej, proszę! Błękitne szkło. Ej, co on mi robi? Filar, blok purpurowy. Jezu, same jakieś dziwne tutaj są. O, fajne, takie jak płytki. Kura, weź stąd zdupcaj. Aha, bo to jest to tajemne przejście, o którym nikt nie wie. Ktoś tu szedł. Widziałem. Jest, zrobiłem dziurę. Poszedł? Poszedł. Kura, ty też na mnie dziwnie patrzysz. On tam już nie wiadomo co robi. Tak to jest zatrudnić robotników. Siedzą i, i patrzą tylko, a ja muszę robić, nie? Skurde, normalnie. Dać ludziom pracę, to oni stoją i patrzą. Yy... Tak, bo to będzie za gumolit robiło. <laughs> He. Okej. I tu mamy już takie pomieszczenie brzydkie. I idę jeszcze na chwilę do góry. Bo tu nie wiem, co zrobić z podłogą, bo tutaj jak zrobię dziurę, no to wiecie, że się przekopię. A tu akurat nie, bo trafiłem w ścianę. O. O to mi chodzi. Ale coś tu muszę wymyślić. Coś tu muszę wymyślić. Wszyscy chodzą po balkonach. Okej. Nic się nie zmieniło prawie od ostatniego razu, jeśli chodzi o tu. No tylko to. Zrobiłem z burdelu stajnię chyba. To nic. A tak w ogóle pokażę wam trik, o ile się to nie zepsuło. To spójrzcie. Nie, zostało tylko mięso. Umarły. To były konie zamurowane. <laughs> Jestem bezczelny, nie? I kurę wrzuciłem do wody i się topi. Dobra. Tu jest elegancko. Ci już tu o. Jakieś już tańce godowe. Już tu są. No i, i w sumie tak jest, no. So, wszyscy siedzą przy budynku, bo budynek jest dla nich najważniejszy. Pewnie. Tylko słychać, jak drzwiami trzaskają. No, tutaj z tyłu to takie przejście. Co wam nie... O, tu będzie okno. Nie mam szkło, tylko nie chce mi się. Później to zrobię. No i to można będzie przejść, tylko to muszę zrobić... Zrobić takie przejście, o. Aha. No i fajnie będzie tak szło w tych gałąziach. W ogóle co tu jest, że takie ten... Schody, o, pyk. Tu też schodeczki. I elegancko. Dobra, myślę, że będę kończył. Kurde, wiecie, to jest takie coś, że teoretycznie ja to nic nie zrobiłem teraz, a piętnaście minut już prawie mija, no czternaście. I to takie, takie jest ciężkie, to trzeba byłoby naprawdę, w moim przypadku musiałem naprawdę długie odcinki robić. Ale okej, na tym kończę. Widzicie, że coś się dzieje, coś tutaj robię. Jeszcze się okaże, że to przebuduję na stajnię i będzie tak lepiej. Ale to też jak wy uważacie. Ziomka tu widziałem. O, tu już proszę. Sceny miłosne. We dwóch.
Kurczak się zlagował. Ty nie masz pary, nie? I nie będziesz miał. Dobra, no to ja kończę. Będę się z wami teraz żegnał. Na razie, cześć wam. Do następnego odcinka.